Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam nie tylko, a dzisiaj sobie pogadamy o tym, że w końcu Shanghaiu nie ma w gierce. Tak, Shanghaiu nie ma w gierce, dostaliśmy update, troszkę spóźnione info, przepraszam was serdecznie za to, e, więc troszkę dzisiaj o tym, zobaczymy, jak zareagowały kapsułki ze Shanghaiu, troszkę sobie pogadamy o markecie, ale jeszcze zanim przejdziemy, w ogóle aż musiałem wejść do C S a, żeby uwierzyć w te info, no jakoś nie wierzyłem w żadne info, czytałem, czytałem, mówię, dobra, i tak jeszcze wejdę do C S a sprawdzić, czy naprawdę to jest to, ale no usunęli, usunęli, więc co, przejdź, przejdźmy jeszcze szybkim tutaj wstępem na Pirate Swapa, stronę do wymieniania swoich skinów, link do strony oczywiście jest w opisie, macie tutaj darmowe dziesięć dolarów wraz z moim kodem ELzard przy wymianie. Dodatkowo strona nie wlicza ceny craftów i charmów, więc wymienicie dużo przepięknych takich crafcioków z czarmikami, nie tylko, polecam serdecznie. Tutaj wymienię swoje skiny, dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajemy trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu, mnóstwo ciekawych rzeczy, jakichś misji i tak dalej. No i crafty, zobaczcie tutaj na przykład z Kopenhagi, no dużo fajnych crafcioków da się znaleźć. A my przechodzimy, przechodzimy do filmu już. Dobrze, zacznijmy od tego może, wiadomo, to nie działa. A, i mam do was pytanie, czy ktoś z was wie, jak wyszukiwać te, no, te naklejki nasze karnetowe i tak dalej? Bo powiem wam, że no ja dalej nie znalazłem sposobu, jak wyszukać tutaj kolekcje naklejkowe z tych eventów. I dalej nie wiem, jak wyszukiwać przed kolekcję z karnetu, naklejek. A jest, ty! Patrzcie, dodali naklejki z karnetu, ale czekajcie, czekajcie. A czy dodali... A, p, p. Ej, patrzcie, zaktualizowali też, naprawili rynek Steam. Ja pierdzielę, to to ostatnio, teraz. Bo wczoraj jeszcze nie było. Ty, zobaczcie, naklej... na, naprawili rynek. Ja P D, dobra, nieważne, nie było tematu. Fajnie, fajnie. Szkoda, że dalej tutaj ta, ta główna jest rozwalona, dobra, ale, ale dobrze, dobrze. Eee, aż się kurczę. Ej, jak fajnie, co ja wpisuję? Shanghai. P, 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 kapsula. Dobra, e, sprawdźmy kapsuły, jak wyglądają. Ej, ale ty, aż się podnieciłem. E, <laughs> dobra, zobaczmy, bo one wystrzeliły już, bo wiem, że coś tam się na nich zadziało. E, ale na niektórych, ale nie na wszystkich. Zobaczmy. Poko-, zobaczymy wszystkie, przejrzymy, co, jak to wszystko tutaj wyglądało dzisiaj. Okej, czyli w sumie na jednej bez ruchu. E, wiecie, kap-, kapsuły z Shanghaiu tak naprawdę były bardzo długo w gierce. No nie oszukujmy się, te kapsuły e, bardzo długo w grze były, więc no tutaj do złoty sześć, jakaś reakcja i spadek, czyli praktycznie zerowa, e, więc no, czy mogły jakoś polecieć? Zaraz zobaczymy, czy jakoś sobie mogły polecieć, no ale no nie widzę tutaj jakiegoś, tak szczerze, konkretnego ruchu, który by tutaj stanowił o jakimś e, poleceniu. Tu widzę, że jedna kapsuła trochę wyleciała, ale zaraz sobie przejdziemy do niej. Dobra, tutaj jest tak sta-, jest dosyć stabilnie. Powiem wam, że te kapsuły mają największe R O I, czyli naprawdę wiadomo, że jest ich najwięcej i zobaczcie, nic z nimi się nie stało. Czyli jednak te R O I, no, odpowiada za tą cenę. Jednak można powiedzieć, że R O I ma jakąś przebitkę, jeżeli chodzi do, do ceny. Dobra, polećmy dalej. Legendy.
Mm. O, no i, na, i tutaj wreszcie coś zadziało się ciekawego, wreszcie się zadziało dla ciekawego. Zobaczcie, legendy poleciały do złoty dwudziestu jeden, spadły e, i złoty szesnaście. Czyli można było sobie fajnie flipnąć, jeżeli je kupowaliście, a jeżeli kupowaliście długoterminowo już od jakiegoś czasu, no to obstawiam, że po dziewięćdziesiąt parę groszy kupowaliście, e, no bo jeżeli za tyle się da, to, to obstawiam, że na, na, najtaniej kupowaliście jak się da. No i dało się na tym coś zarobić, jakieś groszaki na flipie, ale, ale nie jest to dalej jakaś cena, cena wiecie, cena, jeżeli chodzi o market, duża, tak? Jest to cena duża. Okej, to mamy po prostu wzrost. Ładny wzrost, złoty piętnaście, tu złoty dziewięć. Spoko, spoko, trzyma cenę. Kurczę, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądać przyszłościowo, ale ten Szanghaj. A dobra, póki teraz pogadamy o tym. I ostatnie kapsuły tutaj pretendentów. Zobaczmy, co pretendenci, ja pierdzielę, złoty siedemdziesiąt. No i jeżeli ktoś z was miał i tu flipował, no to tak szczerze gratulacje dla widzów, którzy to zrobili. Bo na pewno ktoś tam się trafił, kto fajnie sobie flipnął i sprzedał, bo ja jakbym zobaczył złoty sześćdziesiąt parę, jak zaczęło rosnąć, to od razu bym to sprzedawał, jeżeli przed chwilą była złotówka. E, no, no zobacz, no od razu bym to zrobił. Tym bardziej, że za dziewięćdziesiąt parę też można to było już kupować, widzę, dziewięćdziesiąt siedem, osiem przebija się, więc no fajny, fajny flipek, to naprawdę wyszło. To jest kapsuła, którą zdaniem można powiedzieć, można uznać ją za sukces już. E, I zobaczcie, teraz już trzyma złote trzydzieści cenę, czyli już teraz można, można nie zarobić. Wygląda to dobrze, wygląda to dobrze, ale z drugiej strony właśnie, to co chciałem powiedzieć, obawiam się trochę Shanghaiu, trochę się obawiam Shanghaiu ze względu na tą długość tego eventu. Wiadomo, nie było tego, na, na to takiego popytu, no bo faktycznie ludziom się to znudziło, więc było kilka fajnych argumentów, tak, karnet był przy okazji, więc ludzie też zwrócili swoją uwagę trochę na karnet, wiadomo, ale w dalszym ciągu troszkę, troszkę ten event, no obawiam się troszkę o niego. E, dobra, więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o Szanghaj. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na dniach. E, coś zajrzyjmy sobie jeszcze. E, I przy okazji jeszcze szybko nowa skrzynka, no bo też jest o niej teraz głośno, się dzieje cały czas. E, Snakebite troszkę też upada, więc Snakebite też troszkę tutaj ktoś chce kupować, wreszcie trochę spada. Niech spada, niech spada, naprawdę, bo chcę sobie go kupić. No niech tym niżej spada, niech niżej spada. E, I jeszcze chciałem Fever Case'ek. Fever Case'ik jest, e, no... No, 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 no raczej się spodziewałem, że taka cena będzie e, i że tak to będzie teraz już wyglądać na Fever Case'ie, więc no, w sumie to tyle. Klacz chyba dobrze się zachowuje teraz, co? Tak, patrzcie, klacz na wzrostach, klacz na wzrost, wzrościkach, więc fajnie, więc fajnie. Zobaczymy na jak długo, widzowie. Zobaczymy na jak długo, no i co, widzowie, trzymajcie się, strzelcie pewnie subskrypcję na kanale, bo to motywuje do pracy. Wymieniajcie swoje skiny na Pirates Łapie wraz z moim kodem ELzard i życzę miłego dnia. Trzymajcie się, cześć, cześć.